Siema, siema, witam w kolejnym moim odcinku. Dziś pokażę taki trochę nietypowy odcinek. Mianowicie jakby zrobię posta na swoim shortcie. Pokazuję już wam, o co chodzi. Klikamy sobie w YouTube'a, wchodzimy w mój kanał, klikamy posty. I tak, już tutaj 7 minut temu zrobiłem odpowiedź na pytanie. Messi, sub, Ronaldo, łapka w górę. Mam nadzieję, że wypełnicie ankietę, no i zrobicie, no powiedzmy, klikniecie Ronaldo, dacie łapkę w górę. Klikniecie Messi, dacie mi suba. Bardzo o to proszę, oczywiście nie zmuszam, ale fajnie by było, jakbyście tak zrobili. Ale oprócz tego zrobimy jeszcze jednego posta. Tak, klikamy to, zadaj pytanie społeczności, odpowiedz na pytanie. Opcja pierwsza. Real, sub, Barca, laj, łapka w górę. W górę. Oczywiście nie zmuszam, ale zachęcam. O, daję opublikuj. No i proszę, głosujcie. Taki trochę mówię, taki trochę dziwny dzisiaj shorts. No ale taki mam nadzieję, że wam się spodoba. No i co? Zachęcam, żeby zagłosować i posłuchać się.